Ostatnio Electronic Arts zrzuciło na nas bombę atomową. Wypuścili trailer Plants versus. Zombies Replanted, a w dodatku zaplanowali premierę. Ale tym zajmowaliśmy się w poprzednim filmie. Dzisiaj przyjrzymy się temu, czym tak naprawdę jest Plants versus. Zombies Replanted. I opowiem wam moją szczerą opinię na temat tego produktu. Plants versus. Zombies Replanted to nie jest żadna nowa gra. Nie ma tu żadnego powrotu do korzeni, ani spektakularnych nowości. To jest po prostu dowód na to, że E A potrafi ci sprzedać twoje własne wspomnienia. To jest po prostu Plants versus. Zombies z dwa tysiące dziewiątego roku, tylko że z wersją H D. A nie, przepraszam, jeszcze dodali lokalny multiplayer w wielkim dwa tysiące dwudziestym piątym roku i kilka trybów. I to wszystko wygląda, jakby ktoś kuźwa to robił na kolanie. A między przerwami grał w nowe F C dwadzieścia sześć. Ja rozumiem, że to jest remaster i to ma przypominać w jak największym stopniu oryginalną grę, ale nie dodali dosłownie nic, co mogłoby kogokolwiek zaskoczyć. Gdy dopłacasz ponad sześćdziesiąt złotych za tą grę, oczekujesz jednak czegoś więcej. Wygląda lepiej? No jasne, ale to dalej ta sama gra, którą większość z nas kupiła na Steamie za pięć złotych podczas letniej wyprzedaży. I powodem, dlaczego jestem taki krytyczny wobec nowego Replanted, jest to, że ta gra kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Nie dlatego, że według mnie źle wykonana, tylko dlatego, że według mnie kosztuje zbyt dużo. Poza tym mamy na razie sam trailer, więc ciężko byłoby krytykować cokolwiek innego. Co jest w ogóle jeszcze najbardziej absurdalne, w Polsce mamy najdroższą grę na całym świecie. No i tutaj przypomina mi się mój własny film sprzed jakiegoś czasu, w którym tworzyłem scenariusz powrotu Plants versus. Zombies do dawnej chwały. Na dwa tysiące dwudziesty szósty rok przewidziałem remake Plants versus. Zombies jeden. W mojej historii remaster Plants versus. Zombies jeden kosztował sześćdziesiąt złotych, a i tak gracze się bardzo wkurwili. Tymczasem w prawdziwym świecie Electronic Arts mówi: trzymaj mi piwo i ustawia cenę dziewięćdziesiąt złotych. Powalone jest to, że we Szwajcarii zarabia się praktycznie cztery razy więcej niż w Polsce, a i tak oni mają tańszą grę od nas. Student w Krakowie zapłaci więcej niż bankier w Zurychu. No tak, kapitalizm. Ogólnie zauważyłem, że w Polsce są najdroższe gry na całym świecie i naprawdę nie wiem dlaczego. We wstępie mówiłem, że to nie jest powrót do korzeni i właśnie dlatego, bo oryginalni twórcy, którzy tworzyli tą kultową oprawę wizualną i klimat Plants versus. Zombies, nawet nie zostali poinformowani o nowym projekcie Replanted. Rich Werner, facet, który odpowiadał za większość grafiki w Plants versus. Zombies jeden, dowiedział się o Replanted z internetu. Chłop se na kiblu pewnie Twitterka przeglądał i się okazało, że nowe Plants versus. Zombies wyszło za jego plecami. To nie może być prawdziwy powrót do korzeni, jeśli zapomina się o tych, którzy te korzenie właściwie rozpoczęli. I co najgorsze, mam wrażenie, że oni po prostu wzięli pracę starych artystów i wpieprzyli je do urządzenia A I, które poprawia grafikę. Momentami te ujęcia z traileru naprawdę wyglądają niezwyczajnie. A Repeater w tym trailerze ma kurwa ucięty łeb. Oni w tym Electronic Arts są kurwa niemożliwi.
I teraz, kiedy muzyka klasyczna w tle ucichła, zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału oraz zostawienia łapki w górę. I chciałbym wam bardzo mocno podziękować za szóste miejsce na karcie Hype. Dzięki waszym podbiciom mogę widzieć swój film tak wysoko, więc bardzo wam dziękuję. A wiecie, co nam oferuje PopCap wraz z E A za kupienie preorderu nowego Plants versus. Zombies? Skiny! No i oczywiście skiny! Za zakup preorderu Plants versus. Zombies Replanted dostaniemy skórkę retro Peashootera. Jakby chociaż dali tego Peashootera z wersji na Nintendo D S, ale to jest jakiś losowy, pikselowy groszek. No i martwi mnie ten sam fakt dodawania skórek. Mam nadzieję, że nie będzie można kupić skinów za prawdziwe pieniądze, jak jest w połowie gier od Electronic Arts. I teraz pomówimy o rzeczy, której będzie według mnie najbardziej brakowało w nowym Plants versus. Zombies. Połącz siły ze znajomymi w lokalnym trybie współpracy. Przejmij kontrolę nad zombie i staw czoła przeciwnikowi w lokalnym trybie rywalizacji. Jedna z największych nowości w nowym Plants versus. Zombies jest to, że będziecie mogli grać w tryby dla dwóch osób, a nie dodają gry online. Będzie tylko lokalna współpraca i lokalny koop. Mam szczerą nadzieję, że jakoś zapomnieli wspomnieć o tym, że to będzie też online, bo kupujesz grę w dwa tysiące dwudziestym piątym, a nie możesz grać online z ludźmi, tylko w lokalnej współpracy. Ja pierdolę, no. Widzowie, proszę napiszcie w komentarzach, czy dla was też to jest trochę idiotyczne. Nie wiem, może ja przesadzam czy coś. Jak już płacę dziewięćdziesiąt złotych, to wymagam tego, żebym mógł sobie zagrać, kurde, z ziomkiem na przykład z Nowej Zelandii szybki meczyk w Plants versus. Zombies jeden. Nie wiemy, czy będzie crossplay, a jak będzie, to nie wiemy, jak będzie działał, ale za to Plants versus. Zombies Replanted wychodzi na wszystkie platformy poza telefonem. Chciałbym również skrytykować jeszcze dwie rzeczy, którymi chwali się Plants versus. Zombies na Steamie. Spróbuj sił w trybie pochmurny dzień zupełnie nowej opcji rozgrywki, w której słońce jest ograniczone, a sadzenie roślin stanowi wyzwanie taktyczne. No ta opcja jest nawet spoko. Dupę nie urywa, ale może być. Tryb gry wieczny spoczynek. Czyli po prostu hardcore. Jak zginiesz, to wracasz na start. Panie, to nie jest żadna innowacja, to jest po prostu restartowanie progresu. No ale dobra, bez żartów, te tryby akurat są nawet spoko. No i jedna z ważniejszych zmian, o których zapomniałem wam wspomnieć, dodają ten, te przyspieszenie z Plants versus. Zombies dwa. Jeszcze zanim przejdziemy do mojej szczerej opinii na temat tej gry, chciałbym z wami omówić, co sądzę o trailerze. I to trzeba tym skurczysynom oddać. Animacja jest naprawdę zajebista. Full propsy dla twórców za to, że potrafili zrobić to coś tak bardzo ładnie. Mimo tego, że trailer graficznie wyglądał przepięknie, to showcase gry Był porażką jednak. Już wam wcześniej pokazywałem, coś, coś jest po prostu nie tak z tą grafiką. No i też nie dowiedzieliśmy się niczego istotnego, poza tym, że gra będzie w H D i animacje nawet dobrze wyglądają. I też dlatego powstał ostatni film, bo było za dużo rzeczy, które pominęli w tym trailerze po prostu. Też nie wiem, czemu każdy zombiak ma kuźwa język dosłownie na mordzie. To nie było takie częste chyba w oryginalnej grze. No i teraz coś szerszego, bo zauważyłem, że Plants versus. Zombies Replanted wpisuje się w bardzo ostatnio modny trend odgrzewania kotletów. Na rynku filmowym i growym ostatnio mamy falę sequelów, remake'ów i remasterów, które zbyt rzadko wnoszą coś rzeczywiście świeżego. W filmach mamy live action i sequele starych, dobrych animacji, które z innowacyjnością nie mają wiele wspólnego, a w grach? No właśnie, masa remake'ów ostatnio się robi. No ale co się dziwić, jak to jest nostalgia i w dodatku pewny zarobek. Dobra, bo już odbiegam od tematu. Ja rozumiem, że remastery mają przypominać klasyki, ale w tym konkretnym przypadku fajnie by było, gdyby E A przynajmniej dorzuciło coś od siebie, ekstra, jakieś nowe poziomy, nowe rośliny, nowy świat. Pamiętacie ten ukryty poziom Ice Level, który dostaliśmy z okazji Prima Aprilis? W teleturnieju o nim wspominałem. Mogliby właśnie dodać coś takiego. Trochę śniegu, zmienione mechaniki, wolniejszy ruch. Śliskie zombie, śnieżyca, która ogranicza ci widoczność, cokolwiek. I chociażby takie pojedyncze smaczki sprawiłyby, że ta gra nie byłaby odgrzewanym kotletem z lepszą grafiką, tylko czymś więcej, czymś świeżym. Nie zrozumcie mnie źle, bardzo się cieszę, że wychodzi Plants versus. Zombies Replanted mimo tej ceny. Ale jak na razie Plants versus. Zombies Replanted to jest niestety to samo co Plants versus. Zombies z dwa tysiące dziewiątego roku, tylko że podane w lepszym pudełku i z dwoma nowymi funkcjami. Jestem wręcz pewien, że jakby nie przesadzili z ceną i gra kosztowałaby, dajmy na to pięćdziesiąt złotych, to by chyba nawet krytyki wobec Electronic Arts nie było, ale niestety chcą na tym zarobić i to bardzo widać. Robią to jeszcze tanim kosztem. Podsumowując, poziom pracy włożonej w ten remaster chyba nie był zbyt duży, dodali jedynie lepszą teksturę, kilka trybów zrobionych na kolanie i trochę zmian kosmetycznych. Trailer w trzy D wygląda, jakby kosztował więcej niż sama gra. Więc czytając moją kwestię ze scenariusza, nasuwa mi się do głowy pewna myśl, w której twórcy Plants versus. Zombies chcą użyć remasteru P V Z jeden jako po prostu reklamy do Plants versus. Zombies trzy. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. I pamiętajcie widzowie, nie zmieniajcie opinii, bo jakiś Nyan P V Z wam nagadał coś w internecie. Myślcie sami, moja opinia jest tylko moją opinią, pozdro. Od jakiegoś czasu streamuję na YouTubie, Kicku i Twitchu, więc jeśli widzu szukasz wrażeń, jesteś znudzony, to zapraszam. Streamy są nieregularne, ale zawsze informuję wcześniej. Więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić. Jeśli bardzo ci film się spodobał, to zachęcam do podbicia. Bardzo wiele to dla mnie znaczy. Siema!